Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Płasko, lewy pięćdziesiąt, skręt, sześć prawy przez szczyt, nie tnij. sześć lewy pięćdziesiąt. Płasko środkiem przez szczyt osiemdziesiąt. Środkiem przez hopę pięćdziesiąt. cztery prawy wąsko osiemdziesiąt. Środkiem przez hopę pięćdziesiąt. sześć lewy przez hopę, długi zacisk przez szczyt hopa. sto dwadzieścia. Prawą do pięć lewy długi, wąski przez wyboje. Do sześć prawy osiemdziesiąt. Przez długi szczyt do sześć lewy zacisk przez skrzyżowanie trzydzieści. cztery prawy wąski przez szczyt. Nie tnij, pięć lewy, otwiera długi do sześć lewy trzydzieści. cztery prawy długi zacisk przez szczyt pięćdziesiąt. Nie tnij, cztery lewy do sześć prawy. Do sześć lewy długi trzydzieści. sześć prawy przez szczyt otwiera bardzo, bardzo długi do powoli, sześć lewy długi przez wybój. Do trzy prawy przez szczyt wybój. cztery lewy długi do skręt jeden prawy otwiera długi asfalt. Nie tnij, przez belę prawą przez trzydzieści, skręt jeden prawy. Otwiera przez szczyt szuter pięćdziesiąt. pięć lewy do płasko prawy przez szczyt. Otwiera długi zacisk przez hopę. Do pięć lewy przez szczyt, zacisk bardzo długi do sześć prawy pięćdziesiąt. cztery prawy bardzo długi, otwiera płasko przez szczyt do sześć lewy. Do sześć prawy, do ostrożnie pięć lewy przez hopę pięćdziesiąt. sześć lewy bardzo długi zacisk przez hopę pięćdziesiąt. cztery prawy długi. Do powoli sześć lewy przez szczyt trzydzieści, skręt jeden lewy nie tnij. trzydzieści sześć lewy sto. trzy prawy długi zacisk drewno po zewnętrznej otwiera przez szczyt pięćdziesiąt. Ciasno sześć lewy przez szczyt bardzo, bardzo długi przez skrzyżowanie trzydzieści. Środkiem przez hopę do trzy lewy długi zacisk osiemdziesiąt. Płasko prawy przez szczyt bardzo, bardzo długi trzydzieści. trzy prawy długi otwiera osiemdziesiąt.
pięć lewy przez szczyt, bardzo długi, ostrożnie, zacisk, trzy do cztery prawy, długi. cztery lewy do cztery prawy, nie tnij, sto dwadzieścia. Szczyt do pięć lewy zacisk, do cztery prawy długi, środkiem przez skrzyżowanie. sześć lewy bardzo, bardzo długi, sto siedemdziesiąt. Ostrożnie, pięć prawy długi, zacisk cztery. Powoli pięćdziesiąt, skręt ukryty, jeden prawy. Otwiera bardzo długi przez szczyt, sto sześćdziesiąt przez wyboje. cztery lewy, bardzo, bardzo długi zacisk, skręt, pięć lewy, otwiera osiemdziesiąt. cztery lewy, bela, nie tnij. trzydzieści, skręt ukryty, dwa lewy wokół beli, bruk. Do nie tnij, trzy prawy, trzy lewy i jeden prawy zacisk, bruk wokół beli. trzydzieści, jeden prawy, nie tnij, dwa lewy. czterdzieści, skręt, dwa lewy wokół beli, asfalt, lewą przez sto sześćdziesiąt. Skręt ukryty, nie tnij, trzy prawy długi zacisk, dwa. trzydzieści, płasko, lewy długi, trzydzieści. sześć lewy długi, pięćdziesiąt. Przez hopę pięćdziesiąt, sześć lewy długi, pięćdziesiąt. sześć prawy długi, otwiera przez hopę. Do długi szczyt i płasko sześć prawy, otwiera przez hopę. Do sześć lewy zacisk przez szczyt. Do sześć prawy przez szczyt. Do środkiem przez szczyt i płasko prawy sto. Lewą przez hopę pięćdziesiąt. sześć prawy otwiera przez szczyt pięćdziesiąt, pięć prawy. sześćdziesiąt. Lewą przez szczyt trzydzieści pięć prawy długi. Otwiera przez szczyt do sześć lewy długi, ostrożnie, zacisk trzy przez szczyt. Zacisk do wybój hopa do cztery prawy pięćdziesiąt. Środkiem przez szczyt hopa osiemdziesiąt. sześć prawy przez szczyt wyboje. sześć lewy przez szczyt powoli trzydzieści. cztery prawy długi sto dwadzieścia. Płasko lewy przez szczyt do płasko prawy przez szczyt do cztery lewy. Otwiera przez szczyt do sześć lewy długi zacisk przez szczyt do cztery prawy długi. Do sześć lewy przez szczyt hopa sto. Płasko lewy przez hopę bardzo, bardzo długi do środkiem przez sto siedemdziesiąt.
sześć prawy. pięćdziesiąt, płasko szczyt i sześć lewy długi przez szczyt. Do sześć prawy otwiera przez szczyt i sześć lewy długi przez szczyt sto. Skręt cztery prawy do pięć lewy do dwa prawy, zacisk, asfalt. Do pięć lewy, ostrożnie, sto, szykana, jeden prawy najazd. jeden lewy, trzydzieści. Skręt, trzy lewy, długi, otwiera, sześć bardzo długi, wybór. Do sześć prawy zacisk, pięć szuter. sześćdziesiąt, cztery lewy zacisk przez szczyt, przez skrzyżowanie trzydzieści. Szczyt i pięć prawy długi przez szczyt i sześć prawy. sześć lewy długi, ostrożnie trzydzieści, sześć prawy, zacisk przez hopę. trzydzieści, płasko prawy przez długi szczyt do sześć lewy długi przez szczyt. trzydzieści, płasko prawy przez długi szczyt do sześć lewy długi przez szczyt. Do sześć prawy długi przez szczyt, zacisk pięć do szczyt i cztery lewy otwiera. Powoli, osiemdziesiąt, skręt, trzy prawy przez szczyt, osiemdziesiąt. sześć lewy otwiera, osiemdziesiąt. cztery lewy zacisk trzy. Do sześć prawy długi przez szczyt, ostrożnie, powoli, pięćdziesiąt, szczyt do dwa lewy zacisk. Do cztery prawy długi przez szczyt pięćdziesiąt. Środkiem przez hopę sto dwadzieścia. Zakręt ukryty prawy, trzy ciasno. Szeroko na asfalt. Lewy sześć przez szczyt, długa, szeroko osiemdziesiąt. Prawy pięć przez zjazd. I meta do lewy sześć do sto. Świetnie.